Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre samochody są wyśmiewane w internecie, choć obiektywnie są zdumiewająco dobre? Modele, z których wszyscy się śmieją, nigdy ich nie prowadząc. To właśnie te pojazdy często posiadają więcej odwagi, inżynierii i wizji, niż podejrzewają ich krytycy. Dziś cofamy się w czasie do samochodów, które były nienawidzone całkowicie niesprawiedliwie, a jeden z nich na samym początku uratował całą markę, mimo że wówczas mówiono o jej upadku. Top 10. Porsche Cayenne. Kiedy Porsche Cayenne zostało zaprezentowane, wielu uważało je za zdradę wszystkiego, za czym stała marka. Sportowy producent nagle buduje dużego SUV-a, ciężkiego, wysokiego i pozornie dalekiego od klasycznego doświadczenia z jazdy. Oburzenie było głośne, zwłaszcza ze strony tych, którzy nigdy nie prowadzili tego samochodu. Ale właśnie tutaj zaczyna się nieporozumienie. Cayenne nie zostało stworzone jako kompromis, lecz by udowodnić, że dynamika jazdy i praktyczność na co dzień nie muszą się wykluczać. Inżynierom udało się stworzyć pojazd tych rozmiarów precyzyjnym, stabilnym i zaskakująco zwinnym. Co ważniejsze, często jest pomijane. Ten model sfinansował dalszy rozwój tych sportowych samochodów, których puryści tak namiętnie bronili. Bez Cayenne wiele legendarnych projektów nigdy by nie powstało. Czy zatem nienawiść była naprawdę uzasadniona, czy może skierowana tylko przeciwko idei SUV-a ze sportowymi ambicjami? Top 9. Honda Ridgeline. Honda Ridgeline jest często wyśmiewana, ponieważ nie odpowiada tradycyjnemu wizerunkowi pick-upa. Brak klasycznej ramy drabinowej, brak wojowniczego wyglądu, brak wizerunku ciężkiej pracy na krańcach cywilizacji. Ale właśnie w tym tkwi jej siła. Ten pojazd został zaprojektowany dla ludzi, którzy używają samochodu codziennie, a nie dla idealnego obrazu, którym mało kto żyje. Ridgeline prowadzi się cicho, komfortowo i kontrolowanie, niemal jak samochód osobowy. Jednocześnie oferuje sprytne rozwiązania, które naprawdę liczą się na co dzień, na przykład dodatkową przestrzeń bagażową tam, gdzie inni mają tylko blachę. Drwiny pochodzą zazwyczaj z oczekiwań kulturowych, a nie z rzeczywistych słabości. Kto go prowadzi, szybko zauważa, że robi dokładnie to, czego większość ludzi faktycznie potrzebuje. Czy zatem sensowne jest potępianie samochodu tylko dlatego, że nie pasuje do starego mitu? Top 8. Hyundai Veloster. Hyundai Veloster był wyśmiewany przede wszystkim z powodu jednej decyzji: trzy drzwi zamiast czterech lub dwóch. Dwa z jednej strony, jedno z drugiej. Dla wielu było to natychmiast powodem, by uznać go za pomyłkę. Ale właśnie to asymetryczne rozwiązanie pokazało, jak bardzo przemyślano jego użytkowanie. Kierowca miał sportową stronę coupé, Pasażerowie praktyczne wejście od strony chodnika. Nie był to żart, lecz przemyślana odpowiedź na rzeczywisty konflikt codziennego użytkowania. Do tego doszedł odważny design, który wyraźnie wyróżniał się z tłumu, oraz warianty silnikowe, które udowadniały, że przyjemność z jazdy była obecna. Zwłaszcza późniejsze, mocniejsze wersje pokazały, ile potencjału tkwiło w tej koncepcji. Mimo to Veloster pozostał dla wielu tym dziwnym samochodem z drzwiami. Czy był naprawdę dziwny, czy po prostu wyprzedzał swoje czasy w branży, która często akceptuje nowości dopiero wtedy, gdy zostały już skopiowane? Top 7. Mazda RX-8. Mazda RX-8 została szybko zaszufladkowana. Wysokie zużycie paliwa, nietypowy silnik, rzekomo zawodny. Na papierze wydawał się problemem, ale kto nim jeździł, doświadczał czegoś zupełnie innego. Silnik Wankla kręcił się wyżej niż prawie wszystko, co jeździło wtedy po drogach i zapewniał wrażenia z jazdy, których trudno było porównać. Rozwój mocy był jedwabisty, prowadzenie niemal idealnie wyważone. Do tego doszła sprytna koncepcja nadwozia z dodatkowymi drzwiami, które umożliwiały praktyczność na co dzień, nie niszcząc sportowego charakteru. Prawdziwy błąd często nie leżał w samochodzie, ale w sposobie obchodzenia się z nim. Ten silnik wymagał zrozumienia i pielęgnacji. Kto to zaakceptował, otrzymał unikatowy pojazd w coraz bardziej jednorodnym świecie motoryzacji. Dziś RX-8 wydaje się pożegnaniem z prawdziwą radością eksperymentowania. Czy zatem nienawiść była uzasadniona, czy po prostu opłakiwano koncepcję, której nigdy tak naprawdę nie chciano zrozumieć? Top 6. Tesla Model 3. Niewiele współczesnych samochodów polaryzuje tak mocno jak Tesla Model 3. Dla jednych to symbol postępu technicznego, dla innych temat drażliwy, pełen emocji. Krytykowane są detale wykonania, minimalistyczne wnętrze, brak klasycznych elementów sterowania, czy po prostu to, co reprezentuje marka. Ale za całym tym szumem często gubi się to, co ten samochód faktycznie oferuje. Model 3 przyspiesza bez wysiłku, stabilnie trzyma się drogi i prowadzi się precyzyjnie i cicho. Technologia działa niezawodnie na co dzień i zmienia sposób myślenia o zasięgu i długich trasach. Nienawiść rzadko jest skierowana przeciwko samemu pojazdowi, a raczej przeciwko obrazowi, który się z nim kojarzy. To mniej obiektywna ocena niż konflikt kulturowy. Ale czy samochód powinien być oceniany na podstawie symboli, czy na podstawie tego, co faktycznie potrafi na drodze? Top 5. Jeep Compass. Jeep Compass jest dla wielu nieprawdziwym Jeepem. Zbyt łagodny, zbyt wygodny, zbyt daleki od surowego wizerunku marki. Ale właśnie tutaj pojawia się fundamentalne nieporozumienie. Nie każdy chce ekstremalnych wypraw terenowych czy bezkompromisowej techniki. Compass jest skierowany do ludzi, którzy lubią wygląd i wrażenia, ale na co dzień cenią sobie komfort, dobrą widoczność i łatwą obsługę. Jeździ się nim przyjemnie, oferuje wystarczającą przestrzeń i spełnia dokładnie to, czego większość ludzi faktycznie potrzebuje.
Krytyka często pochodzi z własnej grupy fanów, która ma jasne wyobrażenia o tym, czym pojazd może być, a czym nie. Ale rynki się zmieniają, potrzeby również. Kompas nie jest symbolem zdrady, lecz adaptacji. Czy fair jest deprecjonować samochód tylko dlatego, że nie odpowiada już starym ideałom? Top 4. Nissan Juke. Nissan Juke od samego początku stał się celem. Zbyt okrągły, zbyt wysoki, zbyt ostentacyjny, dla wielu po prostu za dużo. Ale właśnie taki był jego zamiar. W czasach, gdy wiele pojazdów ledwo różniło się od siebie, ten model odważył się na radykalne zerwanie. Juke chciał być widziany, nie podobać się. Za polaryzującym wyglądem kryło się zaskakująco żywe doświadczenie z jazdy, zwłaszcza w mocniejszych wersjach. Czuł się zwinny, bezpośredni, niemal jak kompaktowy samochód do zabawy w przebraniu crossovera. W środku pokazywał niezwykłe detale, które bardziej przypominały motocykle niż klasyczne samochody. Największym błędem Juke'a nie była jego technika, lecz jego odwaga. Wielu nigdy nie pogodziło się z jego wyglądem, pomijając to, co oferował. Czy był naprawdę pomyłką, czy po prostu pojazdem, który miał zbyt dużo osobowości dla klientów ceniących bezpieczeństwo? Top 3. BMW X6. Kiedy pojawiło się BMW X6, mało kto je rozumiał. Duży pojazd, mniej praktyczny niż podobne modele, droższy i bardziej rzucający się w oczy. Krytycy pytali, po co coś takiego w ogóle istnieje? Ale to pytanie chybiało sedna. X6 nie zostało zbudowane po to, by być logicznym, lecz by zaspokajać pewne uczucia. Łączyło wysoką pozycję siedzącą ze sportową sylwetką i przemawiało do ludzi, dla których emocje były ważniejsze niż rozsądek. Dynamicznie wykazywał zaskakujące atuty, był stabilny i mimo swoich rozmiarów dawał kontrolowane, precyzyjne wrażenia z jazdy. Podczas gdy wielu go wyśmiewało, inni producenci podążyli za tą samą koncepcją. To, co kiedyś uważano za błąd w rozwoju, nagle stało się nowym trendem. X6 udowodniło, że zakup samochodu nie opiera się tylko na liczbach i użyteczności. Czy zatem był bezsensowny, czy po prostu szczery w tym, czym chciał być? Top 2. DeLorean DMC 12. DeLorean DMC 12 do dziś uchodzi za uosobienie nieudanego samochodu. Za mała moc, problematyczny w początkowej fazie, zbudowany przez firmę, która spektakularnie upadła. Historia przyćmiła sam pojazd. Często zapomina się jednak, jak odważny był ten projekt. Nadwozie ze stali nierdzewnej, drzwi Gullwing, podwozie o wyraźnie sportowym charakterze. Wszystko to było dalekie od zwyczajności. Wiele wczesnych problemów dałoby się rozwiązać z czasem, podobnie jak w przypadku niezliczonych innych modeli. Ale DeLorean nigdy nie dostał tego czasu. Zamiast tego został ogłoszony symbolem ekstrawagancji i porażki. Późniejsze, dobrze utrzymane egzemplarze pokazują jednak, że koncepcja była wykonalna. Mit urósł większy niż rzeczywistość. Czy ten samochód jest więc oceniany za swoje rzeczywiste zalety, czy za historię, która była bardziej porywająca niż prawda? Top 1. Volkswagen.
Phaeton. Volkswagen Phaeton był być może największym nieporozumieniem w nowoczesnej historii motoryzacji. Technicznie znakomity, bezkompromisowo rozwijany, dopracowany w najdrobniejszych szczegółach. I właśnie to było jego problemem. Luksusowy samochód, który mógł konkurować z najlepszymi limuzynami swoich czasów, nosił emblemat, którego wielu nie kojarzyło z prestiżem. Wewnątrz oferował ciszę, jakość wykonania i inżynierię, których trudno było przebić. Wszystko było nastawione na perfekcję, nawet tam, gdzie nikt się tego nie spodziewał. Ale percepcja pokonała rzeczywistość. Wielu nie mogło zaakceptować, że taki pojazd nosi tę nazwę. Identyczna koncepcja z innym logo byłaby celebrowana. Zamiast tego Phaeton był wyśmiewany i ignorowany. Dziś wydaje się pomnikiem czasów, gdy inżynierowie nadal chcieli udowadniać, co jest możliwe, niezależnie od rynku. Czy był naprawdę błędem, czy po prostu zbyt dobry dla obrazu, jaki o nim miano? Te samochody pokazują, jak szybko wydawane są wyroki i jak rzadko są one kwestionowane. Często uprzedzenia zwycięża nad doświadczeniem. Może warto następnym razem przyjrzeć się bliżej. Jeśli spodobała Ci się ta podróż do zapomnianych i źle zrozumianych modeli, wesprzyj kanał lajkiem i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej historii, które budzą wspomnienia i podważają powszechne opinie.